Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. O jakże miła i słodka jest służba Bogu, dzięki której człowiek staje się prawdziwie wolny i święty. O jakże święty jest stan zakonnego poddaństwa, w którym człowiek staje się równy aniołom, miły Bogu, postrachem dla demonów, wzorem dla wiernych. O służbo zawsze pożądana i umiłowana, w której mogę wysługiwać najwyższe dobro i osiągnąć niekończącą się radość. Rozdział jedenasty. O konieczności badania i powściągania pragnień serca. Synu, musisz się nauczyć jeszcze wielu rzeczy, których dotąd nie poznałeś. Jakich, Panie? Wszystkie swe pragnienia dostosowywać do mojej woli, wyzbyć się miłości własnej, a serdecznie umiłować moją wolę. Często rozpalają się w tobie pragnienia i gwałtownie cię poruszają. Zważ jednak, czy pobudzają cię one do szukania mojej czci, czy twojej własnej wygody. Jeśli czynisz coś z myślą o mnie, będziesz szczęśliwy, cokolwiek ci rozkażę. Jeśli jednak ciągle jeszcze chodzi ci o twoje sprawy, będzie to dla ciebie przeszkodą i utrudnieniem.